A co ty tu?
Kolejny raz mam ci wyjaśniać.
Wiem, że jesteś nałogowym wyjadaczem fast foodów i ogólnie chcesz tu pracować, ale tak Anielę zostawiać i mieć ją gdzieś? Nie nadajesz się na bycie jej chłopakiem.
Chcesz dwie porcje fry?
Nie. Możesz mi dać też dziesięć tysięcy hamburgerów, ale i tak ich nie zjem. Czekam na wyjaśnienia.
Jest przecena, na pewno nie chcesz? A co do hamburgerów, proponuję ci dać dwadzieścia tysięcy.
To był sarkazm. To po pierwsze, a po drugie dokładnie żądam wyjaśnień.
No a po co tu przyjechałeś? Po zestaw hamburgerów lub frytek, więc namawiam cię do kupna jakichś z tych rzeczy.
Dobra, kupię te nieszczęsne hamburgery, później w domu porozmawiamy.
Po pierwsze, one są szczęsne, a po drugie, szerokiej drogi. H M M M. Nie wydaje mi się, że jakoś jej kazałem kupować bułki, ponieważ... Chwila, może to plan Jacka i Milana? No przecież.